Good afternoon.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość to wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. No, zobaczymy. Trener daje szansę pokazać mu się na boisku.
Ale też ważne, jak się zaprezentuje.
Rozpoczynają, myślę, dziewięćdziesiąt emocjonujących minut. Mirallas. Mija obrońcę. Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Aj, blisko słupek! Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Szaleńczo atakuje obrońca. No, przemierzył już duży dystans z piłką. Jest szansa na groźną akcję. Nie. Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny. Gonzalo Higuain. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Strzela! Włodek, zgodzisz się, to jest debiut marzeń.
Tak, bramka na dodatek widać, że trener jest z niego zadowolony.
Odnotujmy. Pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie.
And the goal scorer for Everton in the twelfth minute, number thirteen, Gonzalo Higuain.
Lawrence. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Czy będzie dośrodkowywał? Dośrodkowanie w pole karne. Hamsik.
Higuain. Obrońca nie poradził sobie teraz z Higuainem. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ladies and gentlemen, lighting fireworks in the stadium is prohibited.
João Moutinho.
You can even cause the match to be cancelled midway.
Hamsik. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
By lighting them, you're putting yourselves and others in danger, so please, no fireworks. Thank you.
Esteban Cambiasso. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Gonzalo Higuain. Hamsik. No i strata piłki. João Moutinho. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Everton za moment z rzutu rożnego. Głową w kierunku bramki. No, dobrze teraz wybił głową. Przechwycili przeciwnicy. Barry. Higuain. Znalazł się na... Ale wspaniała okazja! No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Hamsik. João Moutinho. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
The fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Naismith.
That's four minutes.
Mirallas. Czy to wykorzysta? Szansa! Esteban Cambiasso.
Jest przy piłce i tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. No jak widać, kontuzja okazała się nie być aż tak groźna, jak to wyglądało kilka minut wcześniej.
Bardzo się cieszę, bo bez niego ten zespół nie miałby...
Going on is number twenty-six.
No widać, że piłkarze Evertonu zrelaksowani rozpoczęli tę drugą połowę spotkania. Prowadzą w tym meczu. Gonzalo Higuain. Uderzenie obronił, ale piłka na boisku. Z rzutu rożnego za moment Everton.
Substitution in progress. Going on the field is number ten.
Simpson. Hamzik. No brawo, znakomicie uniknął teraz ślizgu rywala. Esteban Cambiasso. No zastanawia się, czy nie strzelać. Hamzik. Może się z tego roz... Ale świetna pozycja! Uderza! Włodek, zgodzisz się, to jest debiut marzeń.
Tak, bramka na dodatek widać, że trener jest z niego zadowolony.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Ależ walczą o piłkę. Dobrze, bieg... No znakomicie, co teraz? Uderzenie w stronę bramki. Ależ zaprezentował swój talent kibicom, trenerowi dwie bramki w debiucie.
Przede wszystkim chyba pokazał, że dobrze wydano pieniądze, a ponadto, że była to mądra decyzja.
Prześledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego.
Referee has stopped for a substitution. Going on now is number twenty-three.
Dobre przejęcie, brawo. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Ładnie wymieniają podania. Barry. Interesująco wychodzi, no strzela! Nieprawdopodobne, to światowa klasa. Hat-trick w debiucie.
Ma już miłość kibiców, ale także chyba i uwielbienie władz klubu.
Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu. Wspaniały był ten strzał. Można w nieskończoność oglądać takie bramki.
Naismith. Baines. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Cambiasso. Naismith. João Moutinho podaje z powrotem. Ależ pięknie grają piłką. Jagielka. Barry. Baines. Wymieniają piłkę między sobą. Everton spokojnie, teraz utrzymuje się przy piłce. No nie ma się gdzie spieszyć, prowadzi i to wysoko. João Moutinho.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Baines. João Moutinho. Zaczęli imponująco. Pierwszy mecz naprawdę znakomity.
Thanks for coming, everyone. From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium, hope you have a safe journey home.
Komplet punktów i zapowiada się udany sezon, tym bardziej, że naprawdę wyglądają, że są w formie.
Thanks. Bye-bye.
Na dziś to wszystko. Żegnamy się z Państwem. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.